Nie nagrywa.
No nagrywam! Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek ze Stumble Guys.
<laughs> A, nagrywasz, okej.
Nie słuchajcie go, on, to, on jeszcze nie, nigdy nie nagrywał ze mną odcinka. Dzisiaj pobijamy rekord świata.
Ale... A ty nagrywasz czy nie? Okej. Cicho, będę.
To będzie jedna rundka tylko odcinka.
Nie! Ej, chodź tu, chodź tu, debilu.
Ale fajny teraz jest taki.
Bum! Kurde. Debilu. Kurde. Debilu.
Tak dostaliście pięć łapek, ale jeszcze odcinek się nie kończy, bo nagry nagramy odcinek dzisiaj jeszcze z innymi kolegami.
Ta, z Szymonem i Michałem dalej. Ej, Bibi, chodź na chwilę. Bibi, chodź na chwilę, Bibi.
No idę, idę.
Chodź, chodź. Ej, masz fajne kroki jem.
Ja jeżdżę na rowerku sobie. Nie przeszkadzajcie mi.
Ej, wiesz, że ja znam trika na kolce? O.
No.
Uwaga, bo ja... Bo mnie bo...
Iga!
Ja pierwszy save'a robię. <laughs> O, Bibi robi.
Po prostu skill.
Chodź tu. Nie wiedzieć, że mama na
<laughs>
Kur. O ty sam. I know say mama. O, umiem ja, umiem ja.
Ja też.
Dzień dobry.
Tu trzeba tylko spację klikać.
O, ja też.
Nie wiedziałem, że ci zniszczę.
Kurwa, mama.
Robisz.
Ja jestem dalej niż ty, ja nic kurde nie wiedział. Ajajaj, ajaj!
Dobra, nagra... Y, będzie jeszcze jedna runda i koniec odcinka.
Czemu?
No bo tak, zawsze mam takie, no. Jest jeszcze jedna runda będzie.
A czemu ty zawsze tylko takie krótkie robisz?
Nie, one będą długie, jak długo będziesz grał. Co to jest? Co to było?
Skibidi toilet.
Miałeś skina takiego? O nie, wywaliło mnie.
Nie.
Dobra.
Zaproś mnie do grupy. Ja mam... Ile mam znajomych?
Dobra, zapraszam was.
Tak. Ja mam cztery.
Szybko, bo ktoś inny dołączy.
Dobra już. Ej, wiecie co?
O, gramy. Jeszcze jeden, jeszcze jedno, ma, jeszcze jeden meczek.
<clears throat> Ej, wiecie co? Tak. A czemu ty nie wiedziałeś, że ja sobie zmieniłem nazwę?
No bo nie. <laughs>
Aha, no tak, przecież ja do Szymona to pisałem, że ja sobie zmieniłem nazwę, a do ciebie nie.
Dobra.
Ej, ale wiesz, że ja sobie włączam Stumble Guys i mam inną nazwę?
Nie, nie wiem. Skąd miałem to wiedzieć, jak mi powiedziałeś? <laughs>
<laughs> Ty mnie wywalałeś jak głupek jakiś.
No nie chciałem, że to ty!
<laughs> Ja, ty, ja, ja się do ciebie dołączyłem, a ty mnie wywalałeś. Biego. Ej, kur... Ej, mam bana! A! Bum! Ajajaj. Ma emotek. Kur, ona ma triki. Kiedy
Ja bym wyleciała.
Ajajaj, ona mi ucieka.
Dobra.
Tylko una coś takiego cyka. Dobrze, Bibi. Patrz, ja robię.
Ojo, ale
Uj. Ej, czemu? Ej, patrz, jak mój skin się ślizga. Chcesz zobaczyć? Pa. Ui.
zacisnąłem sobie.
Ui.
Kurde.
Mój trik działa. Czy ty odpadłeś? Nie. Ej, jaki... Ej, wiesz, co mi się dziś... Ej, ja ze z niego grałem, co nie? I tak nagle mi się zrobił... I tak nagle boty się zaczęły nie ruszać, co nie? I odpadły, a ja sam zagrałem na Block Dashu. Co nie, Iga? A my se gram. Ej, a Paweł robi dłuższe odcinki na YouTube.
No tak.
A to takie walone krótkie małe. <clears throat> Ja zepsułem! Oh my god!
Ciężkie klocki, wiesz co? Druga fala klocków.
Ta, czternasta.
Jakiś ciężki.
Kapiel
To są fale.
Ej, patrz, mój skin się tam kamufluje. Co ja? Ale będziemy walić. Ej, jak daleko zaszliśmy. O nie, najgorsze. Kurde!
Tobia!
<laughs> Nie. A do której my doszliśmy?
Do dwudziestej chyba, nie pamiętam już. Nie widziałem za bardzo. Ja się skupiłem na grze.
Dobra, dawaj. Jeszcze raz.
Nie, później. Później może nagramy jeszcze jeden.
Dawaj jeszcze jeden.
Później nagramy jeszcze jeden film.
Dawaj jedna runda jeszcze.
Nie, może później nagramy.
Dawaj jedną rundę jeszcze.
Kręcenie. Co? Specjal, specjal, chcę specjala, chcę specjala. Bolta, bolta.
Jeszcze jedna runda.
Epic. A nie mam go chyba. A, dobra, mam.
Dawaj jedną rundę.
To pa, widzowie.
Nie, jeszcze jedna.